Witajcie widzowie, zmiany są zmiany. Nowe intro.
Nowa muzyka w tle.
Oraz nowe przywitanie. Teraz jest cięcie i, te, i musimy iść do lobby. Po co? A nie, bo to, to w sensie ten... <laughs> To jest ta scena, w której się witacie.
Preview.
Jak, jakie aż nic?
Parkour na F pięć.
Chyba prawie nic.
No, spoko.
Dobrze.
Cze- e, witajcie,
Y, to to będą tak. To są konkurencje.
Cześć. <laughs>
towarzysze.
Y, tak, na początku jest labirynt. Na początku jest labirynt.
Cześć.
Ci, na, cicho, na początku jest labirynt. Y, później, póź, później <laughs> jest.
Witajcie. Parkour na F pięć.
Y, na początku jest labirynt.
No zobaczycie na początku, zobaczycie na bieżąco.
Y, później jest wyścig elytr.
Naprawdę, parkour na F pięć jest.
Y, y, o, na przebitkach ma, macie ten, ten, te elitry, nie?
A.
Zobaczycie w odcinku.
Y, więc... Bo na końcu jest, no nie, na, na końcu dwa bonusy, których na początku nie było w planie.
A na samym końcu jest niespodzianka.
Ale jednak są, jednak są.
E, właśnie.
Mieliście przed chwilą.
E, Vivo, właśnie jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. E, jeszcze zanim e, przejdziemy do samej gry, chciałbym zauważyć, że mamy parę celi na kanale. Po pierwsze, jeden chyba najważniejszy, czyli cel na Discord, czyli sto subskrypcji. To jest nowy cel. I stary cel, którego nigdy nie wbijecie, czyli pięćdziesiąt łapek na mój kanał. Nie, to było trzydzieści.
dwadzieścia.
A, dobra. Nie no, jak wbiją, to naprawdę bardzo dobrze, choć szczerze mówiąc, nawet jeżeli wbiją, to i tak, w sensie, jakby co, kanał po prostu dam wam dostęp do kanału, on jeszcze nie będę robił filmów, filmy zrobimy w swoim czasie.
Oj tam, ja myślę, że wbiją. Czuję, że ten odcinek będzie genialny i wbiją. Więc je... Więc jeśli chcecie, żeby wójt założył swój...
No jak będą filmy, to będzie w opisie.
No.
Więc jeśli chcecie, że... Więc jeśli chcecie zobaczyć kanał wójta, to zostawcie trzydzieści łapek w górę.
A, a jeśli chcecie być na Discordzie, który jest naprawdę do, do, no wiem, wiem, dobry, no to musicie zostawić sto subów.
Już to powiedziałem.
Wiem, że mówiłeś. E, no tak. E, no i w sensie zrobiony już jest, nie?
Znaczy jeszcze go nie ma, ale będzie.
Dawno.
Zaczyna...
E, mapa Baja, znaczy mapa Baja, no tak, mapa, mapę ja sam robiłem.
By Vivo Podłoga.
E,
No, podłogę to dała.
Nie znam.
Bye Vivo.
Vivo Podłoga? Nie, jakoś taki znajomy, jak się wydaje, nie wiem jak wam, ale Vivo Podłoga, no nick znajomy, tak, znacie?
Nie wiem, jakoś go kojarzę chyba.
Znacie? Jesteśmy już na pierwszej konkurencji Labirynt. trzy, cztery,
Start.
start.
Yy, no to tak, zaczynamy. Trzeba znaleźć e, tabliczkę z napisem wyjście.
Tyry, tyry, ty, ty, tyry, tyry.
Tam e, u mnie i Chemigusa będzie tepanie. E, więc e,
Co będzie?
O!
no, tepa, tam się jest ten command block i ten, kto będzie pierwszy, ten, ten,
A powinniśmy, powinniśmy iść w górę
ten, ten
Kurde.
czy w dół? Czy prosto?
Trudny ten labirynt.
e, no i jest ścieżka, nie?
Ale prosto w górę czy w dół, bo nie wiem.
E, dobra, to
Chyba wracam. Tam, gdzie się wróciłem.
O, chyba znalazłem. Mam.
Chemigus już do nas tepa, e, więc my będziemy tak się osiem,
Pyk. Dlaczego tepnęło mnie do kolejnego? Jestem gotowy. Siedem,
Dziesięć.
siedem, sześć,
siedem, sześć,
Dzie-
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Zawsze na starcie jest najważniejsza reakcja, wiecie, reakcja, nie? Kto pierwszy zareaguje.
no.
O, cześć Wojt.
No ty, Vivo, jesteś pierwszy, bo ty lubisz też start, no nie? I ty to śmieszne.
Tak, to, to jest ciężko.
O nie! Zbugowało mnie w bloku na chwilę.
Jakby mnie nie zbugowało, nie?
Przegram przez to. Teraz przegram.
Patrz.
Najgorzej będzie, jak na, na, na pasku nam się elytry skończą.
A mnie zbugowało w bloku.
Czy fajerwerki.
Elitry. <laughs> Elitry mi się nie kończą raczej.
Gorzej mi jest... Właśnie ja już tak miałem i przez to, przez Chemigus mnie to...
Nie no, prawda.
Nie no, skoń...
Tak, tak.
mogą się skończyć, durability może się skończyć.
Dzięki tobie dostałem tą nowszą i czystą, więc raczej nie skończy mi się.
I pierwszy, o Boże.
O. Gratuluję. Cześć.
Chemigus drugi.
Byłem drugi, a on trzeci.
E,
O, to są fajerwerki.
Bardzo słabo mi poszło.
no.
Jakim, jakim cudem wylądowałeś na tym tripwire'ze?
Trzeci.
Ja po...
I drugi, i drugi, i drugi, a ja byłem ostatni.
No dobra, teraz y, kolejna konkurencja. Dobra, następna konkule- konkurencja, no to walenie Vlad, Wladla.
Eee...
Walenie Wladla. Bo no, następna konkurencja to walenie wiadra. No możesz...
Kon...
Jestem.
Co? <laughs> Sam skoczyłeś!
O Boże.
Jeszcze raz.
Sam skoczyłeś.
Walenie Wladla.
Wiem, widziałem to.
Ale bez jaj sam skoczyłeś.
Dobra, no to, y, to
<laughs>
Ale o...
na, na ry walimy wiadro? No ustawcie się tak.
Walenie Władka.
Na ry, na, ale na ry... No, chodźcie się ustawcie na krawędzi i na ry
O kurde, nie!
Pyk. Niech to było blisko.
walimy wiadro. Trzy, dwa, jeden, start!
Dobra.
Kurde, on szybciej skoczył.
Oj.
Uhu, udało się.
Chemii... Ej, dobra, drugie miejsce jeszcze
Chemigus tylko dał radę.
Jestem jedyną osobą, która się udało.
trzeba. Dogrywka, jeszcze, jeszcze Chemigus już ma trzy punkty, ale to jest dogrywka dla nas.
Ale jeszcze raz. Trzy, cztery.
Cztery.
A, mam wracać na górę.
Trochę szybciej poleci. O, mi się udało, dobra, ja mam punkt.
Kurde.
Uhu, drug.
Ku nie!
Też mi się udało.
Nie!
O.
Następna, następną konkurencją jest, uwaga, uwaga, chemigus.
Chowany.
Chemigus.
Będziemy grać w chowanego. No cześć.
Dokładnie. To wój, wójt e, szuka, e, a my się z Chemigusem chowamy, ponieważ wójt przegrał ostatnią konkurencję, dlatego my się chowamy.
Nie wiem, gdzie jesteście. Nie. Stop się odwracać.
I jak wójt znajdzie, e, wszystkich znajdzie, możesz mnie nie bić, jak wójt wszystkich znajdzie, to on dostaje e, p-, trzy punkty.
Dobra, dobra.
E, jak, e, jak e, wójt znajdzie jedną osobę, a drugiej nie, to ta, której nie znalazł, dostaje trzy punkty. No i to są właściwie jest punktacja.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Jeszcze nie Chemigus. Chemik, no. Okej, no teraz chowamy szybko, szybko, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, chowamy się, chowamy się.
Właśnie włączyłem odliczanie.
E, ogólnie mamy, e, wójt ma półtorej minuty, teraz e, ma zamknięte oczy, w sensie, no, e, jest w domku i jest odwró-, jest, no po prostu nas nie zauważy, nie?
No jestem w takim miejscu, że was nie zauważę.
I musi nas znaleźć. E, o, hmm, wziąć, wezmę, chyba wezmę, wiem jaką wezmę sobie kryjówkę chyba, dobra. Mm, po, nie, nie możemy, nie, nie
E, możemy rozwalić bloki?
Nie.
możemy. Możesz wszędzie wchodzić, ale nie, nie wolno rozwalać bloków.
Dobra.
X D. Nie wolno bloków. Dobra, ja już jestem cho-, schowany. Ocencie w komentarzu w sumie...
Jak, jak tak szybko?
Ja, jeszcze macie oś, jeszcze macie piętnaście sekund.
Tak?
Co?
C-, c-, szybko!
Tylko tyle? No.
Szybko!
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery,
I to. Nie zdążę. Nie, jednak zdążę.
Musimy na shifcie chodzić teraz.
trzy, dwa, jeden.
Chemigus shift. He, uwaga!
Szukam!
Szuka! Uwaga! <laughs> Uwaga, wójt szuka, uwaga, szuka. Dobra, Chemigus, musisz być na shifcie, nie?
Koniec.
Dobra, ja ten... Tutaj byłem, o tutaj się kitrałem, o tak.
Poczekaj.
Nie!
Przechodziłeś tam!
Czekaj, dlaczego powiedziałeś, że ja tu wcze- że wcześniej byliśmy?
Nie, bo w sensie...
Gdzie jesteście? Tutaj?
Ty
Ty mnie
Na braku?
tu, ty tu przechodziłeś!
zbejtowałeś. Ale to był bait trochę. W sensie myślałem, że to w ogóle za szkoły, kiedy nagrywaliśmy szkołę, o to chodziło, no to ja się kręciłem przy wejściu.
Nie! Nie, nie, nie o to chodzi.
Mówisz, że widziałeś
No nie!
Tu byłem!
trawę i co?
Tu byłem!
Ja tu chciałem zajrzeć, ale uznałem, że nie.
Tu! Dobrze, no to to by było na tyle z, z tego odcinka.
You know, I'm not...
Ze mną był chemigus, ja i wójt.
Zostawcie łapkę w gó- górę!
Zostawcie łapeckie w
Bo wysadzę tą mapę.
<gasps>
guleckie. Co?
O Boże.
Jest takie coś jak water bucket.
I no to cześć!
No.
Eee, za Polskę!
Turururu.